Witajcie, tutaj KrzePikPL. Po kilku nieudanych próbach, ale jestem. Witajcie w czwartym odcinku. Tak jak mówiłem, przywróciłem do was, jak już trochę tu wykopałem. Musimy wziąć sobie tutaj, żeby receptury, niektóre rzeczy. I zaraz wam pokażę, co wykopałem. Mam tutaj pełny, już od razu zrobiłem sobie zwykłą skrzynię. Sobie potem upgrade'owałem do żelaznych, które mi były bardzo potrzebne. Ja trochę łoziłem, trochę popcorn trochę zrobiłem. Zużyłem tu chyba wszystkie patyczki, ale tak. Diamenty jakieś podstawowe mamy, 11 podstawowych diamentów. Jest. To sobie zostawię w łapkę. No już kopałem tutaj diamentowymi mieczami zestosowanymi. Widzicie, jaki mam poziom od samego kopania. Więc, nie wiem, tu na razie będziemy robić wszystko. Tam na razie nie wiem, czy będziemy wybierać, czy będę przenosił. Pomyśleć, chyba że... Czekajcie, zrobię cięcie, poprzenoszę to wszystko i spotkamy się tam już na... No dobra, przenieśliśmy się tutaj, ten pomiędzy dołem, tutaj pomieszczenie, tam mogłem od razu zanieść, ale to tak mi się nie chciało. I dobra, teraz postaram się. Mieszkamy tu jest, teraz staramy się, już wam pokazuję, zająć się tutaj, nie to, zmaserować, ale to zrobiłem sobie ten rotary macerator, no ale maceratory musimy zrobić chyba, nie wiem. Czekajcie, zaraz się zobaczę. Bo do maceratora, macerator, do rotary maceratora potrzebujemy refined iron, a jedyna recepturka, no, można sobie tak przypalić. No i tego właśnie używałem. Można sobie jakąś przypalić, czy nie można? To jest dobre. Uff. Ludzie, żebyście widzieli to w akcji. To kopię, ale to jest dopiero drogie. To jest rdzeń tego kosztuje. Ładne magneto. Trochę zabawy przy tym jest. Ale to nas na razie nie obchodzi. I to nie to. Aha, potrzebuję ekstraktora. Nie ekstraktora. No i Maceratora i ten rotary macerator się robi z tego. To się robi, sorki, ale <clears throat> czasem się to się robi z... To nie to. Kompresor, macerator, to będzie to, ale tak i tak potrzebuję całej maszynerii, no dobra. To jest najpierw na początek zrobimy to podstawowe, ale musimy uzyskać jakieś źródło energii. To chyba będzie nasz podstawowy generator, który się robi z baterii, ale to jeszcze chwilę, muszę wziąć sobie sikierkę i ściąć te drzewa roblowe, co widzieliście tam na początku. Dlatego, że będzie nam potrzebna guma. A gumy nie można uzyskać inaczej niż właśnie ścinając te drzewa. Dobra. Idziemy. No, akurat ładny dzień mamy. To zbierzemy od razu te drzewka, dobra, one mają też te bardzo zielone liście. Też mi się bardzo podoba. No to takie drzewko mam 6 robla i 6 tego jego wooda. Ale to będzie lekki problem, naprawdę dużo potrzebuję. Nie widzę tutaj, <clears throat> a nie widzę tutaj, żeby tego było więcej. Tutaj jest trudno. Mógł dopisać sobie do tego. Żeby nie od razu wcinał. Dobra. Jak myślicie, co drzewo jakby dopisać do tego? Jak to się nazywa? Tej modyfikacji, która się nazywa z drzewa, jakby to wyglądało. Serio, komputer by wytrzymał. Ale nie wiem, według mnie, czy jak nie, to muszę dźwięk słyszeć. Nie tyle już tego drzewa, tylko tej gumy starczy. Zaraz zamkniemy drzwi, żeby nam nie weszło. Oczywiście to drzewo zostawimy tu, a weźmiemy to drzewo. Idziemy niżej.
Sorry, że mam takie trzaski. Już dzisiaj trochę spędziłem przy komputerze w słuchawkach, bo po prostu już uszy bolą. To od razu mówię, <laughs> nie siedźcie tyle w słuchawkach, bo naprawdę to się tu bardzo trudno później wyrobić i siedzieć tyle. Siedzę chyba dzisiaj 32 jest, siedzę 10 godzin, mniej więcej. Mogłem od razu wrzucić te odcinki, jak nagrywam 10 godzin. A stwierdziłem, że nie będę aż tak, <laughs> jak się to mówi, nie będę aż tak ryzykował. Zawsze można sobie, czekajcie chwilę. Zawsze można sobie wziąć, nagrać te kilka odcinków, tak jak miałem nagrać, wrzucić, nagrać Neverwinter, przeczytać wasze komentarze z tego i z tego, nagrać Minecraft Neverwinter, tak jak mówiłem właśnie wam w pierwszym odcinku. Według mnie ten system jest najlepszy. Możliwe, że później, jak już jakieś 2, 3 takie tury, zejdę do 2 odcinków, do 3, będę 3 wydawał tego i tego, będę się znacznie szybciej ukazywać, będzie jeden odcinek co 2 dni po prostu. Nie będę tak wrzucać się codziennie, bo też nic za bardzo tak nie mogę. Po prostu będą odcinki wrzucane co 2 dni, ja sobie już jednego dnia wezmę, przerenderuję już wszystkie odcinki, tylko będą wrzucane, albo jak już będę mieć na przykład taki bardziej wolny dzień, wrzucę wszystkie, tylko będę wam po prostu udostępniał to w tym właśnie okresie 2 dni, żebyście sobie mogli jeden odcinek na spokojnie obejrzeć, żeby jeden odcinek odstępu, żeby ja sobie mógł odpocząć. Później zakaże się kolejny, później kolejny, albo jednego dnia będzie się ukazywać Minecraft, drugiego Neverwinter, to się zobaczy. Jeszcze na przykład nie wrzuciłem żadnego odcinka z Neverwinter, a chyba powinienem, bo naprawdę to powinno być już dawno załatwione. Czekajcie, mamy rubber bary. Ja bym sobie zrobił inny piec. Copper. Gold, gold, do gold, do golda. Co? Nie ma kopru. No też będę jeszcze kopru szukał, no. Mówię. Fosfor.
Nie mówcie. Kopru nie mamy. Nie mamy. To jest naprawdę fail. Fail miesiąca. No, to jest sama receptura. O nie. <laughs> To trwało. Nie, no już nie mogę ci nagrywać eliminator. Kurka wodna, no. No i to się udało, no. Żeby kobla nie mieć. Sorki, ale ten odcinek będzie 10-minutowy. Bo już naprawdę jestem zmęczony i nie mam jakichś pomysłów w głowie. Sorki wielkie. Jakoś to wam zrekompensuję. Pojedę kiedyś, wyjdziemy sobie na live streama po prostu. Jutro najwyżej. I pogadamy trochę, bo może zrobię live streama z widzami na serwerze. Tak to się będę z wami żegnał, to jeszcze naszykuję renderowanie. No i tu będę kończyć ten odcinek. Się będę tutaj z wami żegnał. KrzePikPL się będzie z wami żegnał, będzie się z wami tak ja. Sorki, że tak zakręcam, ale już naprawdę jest piątka, późna godzina. Ja się będę z wami żegnać. Łapkujcie mnie, subskrybujcie dla nowych, komentujcie moje filmy, co byście chcieli zobaczyć. Polećcie znajomym. Cześć, do usłyszenia i pa.